Hejka wszystkim. Rozpoczyna się kolejna wojna. Jak zauważyliście, zmieniłem sojusz. Obecnie gram w Łamaczach Dusz. Dlaczego doszło do zmiany? No może tak pokrótce. No jestem zaangażowanym graczem. Sporo czasu poświęcam gierce w wolnej chwili. No i jakby tego samego chciałem od ludzi, z którymi gram. No w poprzednim sojuszu fajnie, część graczy była aktywna. Fajnie sobie tam dawaliśmy przez spory okres czasu radę. No i jeszcze jakby, no tutaj to, co mi się nie podobało, no to zarządzanie sojuszem. No jednak fajnie byłoby mieć wiadomość, co robimy z wojną, co robimy z Tytanem. Troszeczkę wspierałem to w tej kwestii, no ale kiedyś też prowadziłem swój sojusz i generalnie zrezygnowałem z prowadzenia właśnie, bo no nie chciałem się tym zajmować, bardziej wolałem być jakąś osobą taką supportującą ewentualnie przywódcę, a nie jednak wszystko ogarniać samemu. No i tam tego mi brakowało. No zadanie sojuszowe też, jednak fajnie byłoby dla tych nagród troszeczkę grać w mocniejszym soju. Także zobaczymy, jak będzie tutaj. Siła sojuszu 406 tysięcy, siła wojenna 214 tysięcy, także troszeczkę mocniejszy teoretycznie sojusz, troszeczkę większa siła wojenna od poprzedniego, ale plus minus też podobny poziom. No, szukam dalej swojego miejsca, zobaczymy może tutaj. Także pogram teraz chwilę w Łamaczach Dusz. Tutaj zobaczcie sobie, są drużyny obronne naszych przeciwników. Czekamy na odrodzenie tych ubitych i będziemy lecieli dalej sobie z atakami. Tutaj są nasze obrony. Na tej wojnie postawiłem na tanku na Cerisa i zrobiłem teraz Flamehidę tego, postawiłem go sobie na skrzydle. Zobaczymy, jak ta drużyna będzie się sprawdzała. No i co? Do zobaczenia na atakach. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Także witam ponownie na wojnie. Obecnie mamy 1058 punktów, przeciwnicy 501. Zobaczmy sobie, jak to wygląda. Mamy 47 flag, przeciwnicy mają 60. Spróbuję sobie zaatakować kogoś i zaraz do Was wracam. Pomyślałem sobie, że zaatakuję tego gościa Anatolii. No i co mamy? Mamy na tanku bestię zwojów. Zadaje 365 wszystkim. Wszyscy wrogowie dostają suszę, minus 400 do ataku. Mega pomocnik, który zapewnia kontratak. Także mamy tutaj sobie Goblina, mamy Elkanena, mamy Tetisheri, Mat i mamy Slimgo. No więc tak. Pójdę na niego fioletowym składem. Także tak, atakujemy trzema fioletowymi bijącymi postaciami. Mamy Gazelę, wzrosty do ataku i mamy taniec i mamy Kelna, który usuwa ewentualne efekty suszy. No i takim składem spróbujemy go sobie zaatakować. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także ruszamy. No dobrze, co my tutaj mamy? Mamy niebieski diament, więc na razie nawet się nie będę zastanawiał, to bierzemy na pewno.
Ok, są trzy fioletowe tutaj z prawej strony i na dole mamy trzy fioletowe. Popatrzę sobie jeszcze tylko, jak to połączyć. Dobra, zacznę od tych trzech fioletowych, od tych fioletów. Ok, no żółty diament też wygląda kusząco. No wezmę sobie teraz ten żółty diament. Fajnie, poszło combo, udało się tanka zbić. No i teraz co robimy? No Elkanan jest w szklance, nie będę ryzykował, że coś tam nam odbije, chociaż z drugiej strony mam trzy fioletowe klocki pod nim, ale tak czy siak, uderzę sobie w tą Teti Sherry, dobrze mówię? Teti Sherry, tak jest. Czyli dajemy suszę toksycznym. Chociaż jeszcze tutaj teraz tak sobie myślę, czy ja dobrze zrobiłem, bo mogłem gazelę odpalić i bym może mocniej uderzył. No zaryzykuję sobie, chyba złączę te żółte na środku. Mam nadzieję, że jakieś kombo tutaj nie powstanie. Sprawdźmy. Dobra. Mamy gazelkę, więc biorę gazelę, uderzymy sartaną w te Teti Sherry. Przeżyła, ale ma truciznę, więc ile jej zostało? 422, a 345 przez dwie tury. Ale jeszcze może lisa się uda załadować. Jak tutaj. No dobra, łączymy te fioletowe. Dobra, mamy lisa. No i bijemy lisem. Ok, Slimgo sobie żyje. Teraz podciągnę chyba pod tą matę fioletowe. Tutaj sobie złączę diament. Dobra. No i uderzymy tymi fioletowymi w mat. Ok. Także tu już raczej się nic złego nie może wydarzyć. Teraz mamy taniec, więc te efekty Slimgo też odeprzemy. Tak jest. No i jedziemy sobie. Toksyczny, Sartana, niebieski diament wezmę. Bierzemy mega minionka, fioletowe. No ale poszło, o Jezu, ale kombo i ile fioletowych teraz, elegancko. Także w nowym sojuszu pierwszy atak udało się wygrać. Fajnie, 60 punktów zainkasowaliśmy. No dobrze, kogo jeszcze możemy zaatakować? Czerwony mam teraz całkiem mocny kolor, a tutaj mamy bestię i mamy Gartena i mamy Menę. No i chyba skuszę się. Skuszę się na tego zawodnika. Mamy też Bartona, jest pieprzny płomień. Mamy dwa gobliny, mamy gargulca i dwa gargulce. No dobra, zobaczymy. Spróbuję wybrać na niego składzik. Oddziały się zgadzają.
Mamy wyciszenie od Cerisa, mamy mocno bijącą Mariankę, mamy Tanga jako lekarza i Grimsteela i mamy Magniego. No i zobaczymy, jak to pójdzie, także jedziemy. No, ten Bestia Zwoju daje suszę, ale ewentualnie może Grimsteelem byśmy ją sobie nadpisywali, w razie czego. No, zobaczymy w ogóle, jak będzie z klockami. Także ruszamy z drugim atakiem. No okej. Zacznę sobie od złączenia żółtych i niebieskich na dole, tutaj. Dobra, teraz złączę żółte tutaj na środku. No podleczę się tym tangiem. Podciągnę sobie tutaj klocki. Ok, diamencik żółty wskoczył. Oho, ale poszło kombo. Dobra, bierzemy leczenie. Złączę tutaj na dole czerwone i fioletowe. Dobra, złączę te czerwone na górze. Dobra, jest nieźle. No i teraz tak, zaczniemy sobie od meny. No a tutaj ścina tą manę i tak dalej, więc uderzymy. No oni są też fajnie, bo mają sporo many. <clears throat> Także uderzamy w nich Cerisem. No bardzo fajnie wyszło. Tylko teraz tak. Ok, będzie też jak załadować Magniego. No tak nie jestem pewien, jak tutaj zacząć, prawdę mówiąc. No dobra, może zacznę od tego tanka. Uderzymy w tego miniona. Zobaczymy, jak to będzie. No, minion ma się dobrze, niestety. Teraz tutaj. O, fajnie, diamencik czerwony, świetnie. Tego potrzebowałem. No i teraz tak, Garten. Biorę sobie czerwony na środku. No fajnie, oni jeszcze sobie tutaj drzemią, <laughs> że tak powiem. Może zacznę od tego Bartona. Uderzę sobie Marianką. Dobra. Teraz jeszcze raz uderzymy tutaj. Chociaż z Cerisem wstrzyma. Nie, uderzę, bo jak gdzieś podejdzie czerwony, to już niech mi się ładują klocki. Jeszcze raz uderzam Cerisem. Dobra, idę po ten diament. No i tu już mamy wisienkę. Także dobijamy gościa. Ok, 2-0 w atakach. Bardzo fajnie wyszło. No okej, z ostatnim atakiem jeszcze się wstrzymam i widzimy się później. Hejka, no i jak wygląda sytuacja na wojnie? Mamy 2974 punkty, przeciwnicy 2456. Nam zostały 64 flagi, przeciwnikom 83. Także wojna sobie trwa, spróbujemy kogoś zaatakować. No może pójdziemy tutaj na tą nautikę.
No i kogo tutaj mamy? Nautika na tanku. Obok mamy Lazarę. Średnia mana czyści, 320 wszystkim, regeneracja spada. Mamy Ektą, wolna mana, 500 obrażeń przeciwnikowi, który ma najwięcej punktów życia, 300 wszystkim, redukuje manę. No dobra. Spróbujemy się pod niego ułożyć. No dobra, no dwóch czerwonych, snajper z przenoszeniem obrażeń, baba co maluje, Vivica czyści statusy i mamy dwóch bijących zielonych. No i tym składem spróbujemy sobie pójść, także jedziemy na gościa. No dobra, jest żółty diament. Poprzez ten diament złożymy sobie zielone klocki, także zaczniemy od tego diamentu. Dobra, nautiki nie ma. Cieszy nas to bardzo. Biorę zielone te na dole, które są. Teraz złączę czerwone tutaj na środku. Kurczę, no przydałby się zielony, ale nie ma. Tak myślę, czy jest jakiś sposób, żeby go gdzieś tutaj dostać. No niekoniecznie widzę. Dobra, co by nie było, złączę te czerwone na górze. Uderzymy tutaj Danternią. No i szukam tutaj zielonych i czerwonych. No zielonych nie ma, ale czerwone się uda. Czy zdążymy? Aj, kurczę. Jak połączę czerwone, to złączą się też żółte. Czyli ta Azlara na pewno uderzy. No dobra, ale musimy tak połączyć. Także łączę czerwone i te żółte. Mamy babę. Oj, myślałem, że ten zielony nie uderzy. Aj, aj, aj. No się pokomplikowało. No nic, bierzemy zielone. Na pewno to będzie trzeba uderzyć. Poprawimy bązem. Dobra. Teraz zacznę od naładowania Viviki. Tutaj łączę żółte. O Jezu, dobrze, że przeżyło. Ładujemy Viviczkę. Ładuję babę. W dobrym momencie. No więc malujemy obrazy. No dobra, wszyscy pomalowani. <clears throat> Także fajnie wyszło. I co teraz? Muszę coś obczyścić tą planszę, więc łączę sobie na górze czerwone, te i fioletowe. Może zielony podejdzie. O, jest fajny zielony diament. Super. Pójdę teraz po żółty diamencik.
Dobra, leczymy się. Zielony diament i tu chyba koniec. Także raczej atak do przodu. Tak jest. Spróbuję sobie tego gościa zaatakować. Obakan Torn, Otilia Misetel i Chloris. Co ona tutaj robi? No dobra, no. Spróbujemy, zobaczymy, jak będzie z klockami. No dobra, ruszamy. Takim składem oddziały się zgadzają. Jedziemy sobie. Co my tutaj mamy? Mam 4 czerwone w pionie. No ale to byłby koniec. Także średnio, może bardziej sugerowany ruch. To by były dwie trójki, ale jeszcze można zacząć może tutaj od tego żółtego i zielonego. Może zacznę w ten sposób. Zobaczymy, czy coś dojdzie. No dobra, jakieś tam niebieskie się pokazały. I widzę pomysł na diament. Nie, czy nie widzę pomysłu na diament? No sprawdźmy w ten sposób. No okej, teraz tak. Ile temu zostało? Ten ma 2600, ten ma 2100. Czyli zbić się nikogo nie uda. Bierzemy to leczenie ponad stan. No, uderzę sobie na razie tutaj, nie będę szedł w tą kontrę. Dobra. I co teraz? Złączę sobie te żółte. Ok, czerwone i niebieskie jakieś się znalazły. Dwie trójeczki. Także biorę te dwie trójki. I co dalej? No dobra, trochę oczyszczę tą planszę. Złączę tutaj te zielone i fioletowe. Może niebieski podejdzie. Tak o. No co by nie było, podciągam ten niebieski do góry. Ok, z dołu podszedł niebieski, fajnie. Jest nie najgorzej. Czy Magni przeżyje? Przeżył, dobra. No to tak, bierzemy Krampusa, damy wzrosty do ataku, weźmiemy prowokację. Uderzamy Slimgo. Ok, byczek padł. Więc w tego Torna teraz uderzymy. Tego zbiję klockami. Oj, dobrze, że nie odpalił. Fajnie. No i bijemy go.
No okej, tu już chyba wszystko jest pod kontrolą. Sam minion pewnie będzie mocno bił. Ale ładujemy się. Przy okazji niebieski, no i poszło, spoko. Kolejny atak do przodu. No i co jeszcze spróbujemy sobie zaatakować? Zerknę zaraz, co jeszcze zostało. Momencik. No dobra, zdecydowałem się zaatakować tą adrenalinkę. Także tutaj sobie pójdziemy. Także takim składem 3-1-1. Oddziały się zgadzają. Tak jest. No i zobaczymy, jak to będzie. Także jedziemy. No okej, jak tu się teraz dogrzebać do klocków? No żółte mamy, mało mamy, mamy 3. No zacznę od tych czerwonych, to złączą się fioletowe, trochę planszę obczyścimy, sprawdźmy. Ale za dużo to nie dało też. No nic, teraz może te żółte tutaj bokiem. <clears throat> No nic, dobrze to nie wygląda. No złączę ten sugerowany ruch. Nie ma za bardzo wyjścia. No nieźle. Uderzył. No nic, bierzemy sobie te żółte, które są. Tu 3 i tu 3 mamy. Były dwie trójeczki. Co zrobi Normand? No dobra, jeszcze jakoś dychamy. Próbujemy, bierzemy Astrid. Nie udało się wskrzesić. Zetniemy manę. Dobra. Teraz podciągnę te czerwone. No spróbuję te żółte środkiem, bo ten Cenius i tak będzie uderzał. No mamy jeszcze od Astrid tą osłonkę, powiedzmy, nazwijmy to. Może jakoś mocno. A gdzie? Ominięte. No nic. Dobra. Co teraz? Żółte środkiem. Dobra, tanka udało się chociaż zbić. Załadowana jest ta Sludge, jest załadowana, więc bierzemy czerwone. Dobra, żółte środkiem. No świetnie. Oczywiście to żart. Ajajaj, i jeszcze byczek będzie uderzał, my se śpimy. No nic. Wezmę te niebieskie tu. Dobra, są czerwone w razie czego dla Charlotte. Jeżeli przeżyjemy... Nie przeżyliśmy. <laughs> No trudno. Lipa.
No cóż, został ostatni atak. No dobra, to chyba na tą dobitkę się skuszę. I teraz tak, oddziały. Oddziały trzeba wymienić troszeczkę. No dobra, tak będzie, tu się zgadza. No i jedziemy na gościa. 3-2. Próbujemy ostatni atak. No dobrze, co my tu mamy? Są zielone w powietrze. Jest trochę niebieskich. Zacznę od tych zielonych. Okej, no Gudler mnie puścił. Tu złączę sobie niebieskie 4. Czy ja je chcę tak łączyć? Nie chcę. Zacznę od tych niebieskich. Dobra, teraz zielone środkiem i niebieskie tutaj. Tu gdzieś zostały. O, wszyscy są poładowani, także fajnie. No dobra, zaczniemy sobie od... Wzmocnimy zdrowie. Damy Grega. Dobra. Damy liścia. Damy Alasię. Damy tutaj tego Gelerta. Mana jest przyspieszona, także ładujemy sobie zielone. A, no i koniec. Dobra, ostatni atak się udał. Dobitka. Także z mojej strony to z ataków na tyle. Zobaczymy, jak to wygląda. 266 punktów. Zobaczymy, jak będzie na koniec wojny. Kilka godzin jeszcze zostało. 52 ataki u nas i 75 u przeciwnika. Zaraz wrzucę w kalkulator, to zobaczymy, jak to wygląda według kalkulatora. Przeciwnicy już praktycznie zrobili reset. No i co? Zobaczymy, jak to będzie na koniec wojny, także do zobaczonka.
No i wojna dobiegła końca. Przegraliśmy 4793 punkty. Z flagami zeszliśmy do zera. Przeciwnicy 597, jedna flaga im została. No więc tak, zobaczmy sobie najlepszych atakujących. Udało by się mi, byłem na trzecim miejscu w klasyfikacji ogólnej, czyli ogólnie spoko. Nie myślałem, że aż tak wysoko tutaj się zanotuję, bo te moje ataki też mogły pójść lepiej. Ale cieszę się z wyniku. Jeżeli chodzi o moją drużynę obronną, Ceris był na tanku, no bo do baby nie miałem oddziału i pomyślałem, że sobie tak spróbuję. Więc atakowali mnie dwa razy i na trzy razy za każdym razem zostałem zbity. Tutaj, jeszcze gdzieś wcześniej. Zaraz zerkniemy. Tutaj też raz, dwa i trzy. Czyli dwa razy na trzy razy. Teraz zobaczmy sobie jeszcze najlepszy atakujący z wojny. Wizu, Halun, ja, kogo tu mam jeszcze? Bartoszek, Sirtomo, Arto, Moa, Royal Flash, Shady. I zobaczcie sobie tutaj dalej rozpiskę.
Zgodnie <laughs> z panującą zasadą, no dół tabeli zazwyczaj przeważa, kto tam na wojnie wygra czy przegra. No i tutaj no nie poszło nam najlepiej, no nic. Zobaczymy, jak będzie następnym razem. Także tak. Nagrody, no jak to za przegraną wojnę, <laughs> sznurek i miecz. Także bez szaleństwa. Do zobaczenia na następnej. Pozdro.